Wszyscy, co interesują się złotem, na pewno słyszeli o takich czasach, w których złoto było albo nielegalne, albo konfiskowane, albo za posiadanie złota w ogóle można było dostać karę śmierci. I stąd bardzo mocno taki grzejący dyskusję w, wśród ludzi, którzy są zainteresowani zakupem złota, jest anonimowość. Anonimowość to jest temat, który w zasadzie jest bardzo prosty, bo jeżeli jesteśmy małym inwestorem i kupujemy na przykład jedną stugramową sztabkę, to nie mamy z tym problemu. Gorzej jest, jeżeli chcemy zrobić większe zakupy, na przykład kupić większą ilość złota. Wtedy już bez podawania PESEL-u jest nam ciężko. Jeżeli chcielibyśmy kupić o wiele więcej złota, musimy się o wiele więcej nagimnastykować, żeby spróbować oszukać nasze prawo i e, oczywiście ja nie mogę Wam powiedzieć, w jaki sposób oszukuje się prawo, w jaki sposób oszukuje się przepisy A M L-owe, ale mogę Wam opowiedzieć dzisiaj o stugramowych sztabkach, które są jednym z najczęściej wybieranych produktów wśród inwestorów w polskich mennicach. Bo jeżeli chcielibyśmy zachować pełną anonimowość, to sztabki stugramowe są ostatnim, największym produktem, który nam na to w stu procentach pozwala. Dlaczego klienci wybierają stugramowe sztabki? Jest kilka powodów. Pierwszy, bardzo w zasadzie prozaiczny, ale jakże częsty, to jest to, że sto gram to jest coś, co rozumiemy, bo jedna uncja, czyli trzydzieści jeden przecinek jeden grama, no to już mamy ułamki. Jak mamy dziesięć kilogramów, tak jak tutaj, no to jesteśmy w stanie szybko przeliczyć, że dziesięć kilogramów to jest dwa i siedem miliona. A jeżeli mamy czterysta uncji, ile tu mamy uncji, to zaczyna nam się troszeczkę w głowie, e, mieszać. Możemy, musimy użyć kalkulatora, żeby sobie to szybko przeliczyć, a w gramach, w kilogramach często posługujemy, posługujemy się na co dzień przy codziennych zakupach i jest to dla nas bardzo oczywiste, bo w tym systemie miar funkcjonujemy. Drugi też taki bardzo prosty czynnik, który nami kieruje, no to jeżeli myślimy o inwestycjach, to myślimy o sztabkach, bo sztaby złota oglądamy na filmach, oglądamy w bankach i tak standardowo, domyślnie kojarzą nam się jako inwestycja. Monety niekoniecznie. Monety często kojarzą się początkującym inwestorom z kolekcjonerką, z produktami, które są numizmatami i od razu mamy w głowie, że przepro-, przepłacamy jakąś wartością numizmatyczną, chociaż nie do końca to jest prawda, bo monety bulionowe są alternatywą do sztabek i są równie dobrym produktem i równie częściej, często kupowanym jak sztabki, ale sztabki jakby przez skojarzenia są wybierane częściej. Następne skojarzenia, które gdzieś tam nam się pojawiają, to są, y, czystość złota, kolor i pochodzenie. Jeżeli na przykład weźmiemy sobie pod lupę Krugerranda, który jest z Afryki i jest różowy i nie jest z czystego złota, no to sztabka, która jest, y, z Australii, albo ze Szwajcarii, albo z Niemiec, kojarzy nam się z większym bezpieczeństwem takim, jeżeli chodzi o region. Kojarzy nam się z czystym złotem, bo to są same dziewiątki, czyli sto procent praktycznie złota w materiale. I te skojarzenia bardzo często domyślnie pchają nas w stronę sztabek. Kondensacja, kompresja majątku w takim małym obszarze, ym, mobilność tego złota, to są kolejne kwestie, o których można powiedzieć przy stugramowych sztabkach, bo Wiele osób, takich naciągaczy skamowych, którzy sprzedają złoto w depozytach w różnych dziwnych miejscach, którzy oferują leasingi złota, często posiłkują się takimi argumentami, że okej, jakby pan miał milion złotych i kupiłby pan złoto, to gdzie by pan to trzymał? No ludzie, tu mamy dziesięć kilo, czyli dwa i siedem miliona. Zobaczcie, jak mało to zajmuje. sto kilogramów złota mieści się w pudełku po butach. Jeżeli dobrze byśmy to upchnęli, w pudełku po butach jesteśmy w stanie to upchnąć. Jeżeli to bym rozłożył po kieszeniach, zaczyna się już jesień, zima w zasadzie. Wsadzamy w kurtkę zimową po kieszeniach i tak naprawdę mamy to troszeczkę więcej, dziesięć kilo na sobie więcej, ale jesteśmy w stanie w, w kurtce przenieść to w kieszeniach. Więc mobilność jest świetna, a jeżeli byśmy wzięli pod uwagę wszystkie takie anonimowe produkty, które są dostępne na rynku, no to stugramowe sztabki wychodzą najwygodniej, bo pięciogramowe sztabki, chociaż dają nam większą podzielność, większe rozdrobnienie, to są mniej więcej pakowane w certyfikaty w podobnej wielkości. Jak już jesteśmy przy certyfikatach, to certyfikat też dla nas jest taką dosyć mocną psychologicznym, takim dosyć mocnym psychologicznym magnesem, który mówi nam o jakości, o pewności, bo też chcielibyśmy mieć certyfikat, a nierozłączną częścią sztabki jest zawsze certyfikat. I certyfikat, jak dla wielu pomaga, pomaga zaufać, że mamy to, co mamy, tak dla ludzi, którzy często chcą weryfikować złoto, może stanowić problem. Może stanowić problem, bo nie mają dostępu bezpośredniego do złota i może być im ciężej zweryfikować ten produkt. No i jak już jesteśmy przy handlu, no to płynność. Płynność takich sztabek stugramowych. No nie wyobrażam sobie, żeby jakiś dealer w Polsce nie miał trzydziestu tysięcy, żeby dać klientowi za taką sztabkę. To nie jest jakaś technologia rakietowa, to nie jest jakiś skok, lot na Marsa, to nie jest coś, co jest niewyobrażalne. To jest coś, co się dzieje na co dzień. Takie budżety na skup takich sztabek są przewidziane na każdy dzień we wszystkich chyba firmach i tak naprawdę można przyjść i sprzedać bardzo, w bardzo prosty sposób, bardzo szybko, dostając gotówkę od ręki taką sztabkę. No i ostatni, jeden w zasadzie chyba z najważniejszych takich czynników, które przyciąga inwestorów do stugramowych sztabek, to jest, że spośród tych anonimowych produktów, czy to są monety, czy sztabki, ten produkt ma najlepszą cenę przy zakupie w przeliczeniu na gram. I z racji tego, że to jest jeden z najbardziej ulubionych produktów inwestorów, to na otwarcie sklepu mennica inwestorów kropka p l te dziesięć kilogramów, sto setek wpada w mega niskiej cenie. Oczywiście jeżeli wpiszecie też kod rabatowy dla finansowego Preppersa F P pięć, czyli dostaniecie na cały asortyment genialny rabat. Nie przegapcie takiej okazji cenowej, bo ona zdarza się tylko raz. A jeżeli ktoś chce zachować pełną anonimowość, to zapraszam z gotówką do oddziału w Warszawie na Żurawiej sześć przez dwanaście. Oczywiście wszystko zlinkujemy w opisie. Dziękuję Wam bardzo za dziś. Cześć.